Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres. Dawno nas nie było, prawda? O tym dlaczego opowiemy pod koniec. Tematem dzisiejszego odcinka jest pytanie, gdzie są te szpeje? No jak to gdzie? Wiele osób często zachodzi w głowę. No przecież w działaniach wojennych wzięły udział dziesiątki milionów żołnierzy. Wszak tylko w czasie kampanii wrześniowej przez polską ziemię przewinęły się ich grubo ponad 2 miliony. Gdzie zatem te niezliczone ilości hełmów, karabinów, mundurów, bagnetów i dziesiątek innego rodzaju wyposażenia? Zacząć należy od rzeczy wcale nieoczywistej. To, że jakaś armia liczyła, powiedzmy, milion żołnierzy, nie znaczy jeszcze, że wszyscy oni trafili na front i że wydano milion hełmów, milion bagnetów, milion kompletów ładownic, milion chlebaków czy milion łopatek piechoty. Zapytacie Państwo, dlaczego to ma znaczenie? Przyczyna jest bardzo prosta. Zasadniczo lwia część tego, co zachowało się do dziś, to przedmioty utracone przez ogólnie rozumianą armię w ten czy inny sposób w czasie walk lub przynajmniej w rejonie okupowanym. Nadto fakt, iż jakiś żołnierz znalazł się w takim rejonie, nie oznacza jeszcze, że miał przy sobie absolutny komplet sprzętu. W konsekwencji tego należy wywnioskować, że duża część umundurowania, wyposażenia i uzbrojenia nigdy nie opuściła wojskowych magazynów, bądź też opuściła te magazyny, ale nigdy nie doszło do sytuacji, w której możliwym byłoby utracenie przez żołnierza przydzielonego mienia, naturalnie wbrew jego woli. Czy to jednak znaczy, że miliony ton szpeju leżą w magazynach do dziś? No nie, oczywiście armia w związku z wprowadzaniem nowego sprzętu co jakiś czas wymienia to, czym dysponuje. No dobra, może nie każda armia, ale zasadniczo tak też się dzieje, albo przynajmniej dziać się powinno. Tak się umówmy. Wtedy, jeżeli dochodzi do tej wymiany, stare zapasy są albo sprzedawane do jakiejś drugiej armii trzeciego świata, albo wydawane do tak zwanego donaszania, tudzież donoszenia w oddziałach nieliniowych, albo też są po prostu niszczone.
Nie ominęło to wszak też Wehrmachtu, choć dość powiedzieć, że istnieją dowody na to, że nawet w 1945 roku zdarzały się przedwojenne mundury, czy wręcz liczące sobie już wtedy, no, około 12 lat, buty tak zwanego wzoru Reichswehry. Większość rzeczy po wojnie została bezpowrotnie zniszczona w hutach, gdyż olbrzymie braki materiałowe wymuszały przerabianie tego, co uchowało się przez wojnę. Niezliczone ilości hełmów, czołgów czy bagnetów zostało przetopionych na przysłowiowe żyletki. Ze spadochronów szyto damską bieliznę, z mundurów codzienne ubrania. Elementy kuchni polowych wchodziły w skład kuchni cywilnych, a przy niejednej budzie stała miska zrobiona z niemieckiego hełmu. Hełmy w ogóle były bardzo wdzięcznym przedmiotem, bo używano ich na mnóstwo sposobów. Przerabiano na cedzaki, prymitywne łopaty czy czerpaki służące do nabierania wody, gnoju czy, jak ten egzemplarz widoczny teraz na ekranie, ziarna. Bagnet nierzadko przeistaczał się w tak zwany postrach chlewika, czyli nóż służący do uboju i dalszego rozbioru świni. Z artyleryjskich łusek dużego kalibru robiono swoiste parakowadła służące na przykład do prostowania gwoździ. Koła od pojazdów były mocowane do taczek, wózków czy betoniarek, a skrzynki amunicyjne wykorzystywano w roli poręcznych zasobników na różne drobiazgi. Puszka na maskę przeciwgazową mogła stać się pojemnikiem na gwoździe, nakrętki albo towot. Tu przykład herbu państwowego, który służył za uszczelnienie dziury w podłodze gołębnika. Tutaj z kolei poddana już konserwacji i przerobiona na wystawową szafa garnizonowa, która służyła za kurnik. W tle zresztą widać jeszcze wżery spowodowane oddziaływaniem kurzych odchodów. Rozwiązań zasadniczo było bez liku, bo ilu ludzi, tyle pomysłów. Większość przeróbek powstawała w ramach samopomocy, ale sporo też wykonywano w fabrykach. Takie fachowo obrobione przedmioty trafiały potem do sprzedaży cywilnej, aby choć odrobinę zaspokoić zapotrzebowanie wyniszczonej wojną ludności. Ludzie w obliczu powojennej biedy starali się za wszelką cenę przeżyć i choć odrobinę podnieść sobie komfort życia. Słupki forteczne damy jako słupki między przęsłami płotu. Tłuczeń z nasypu schronu wysypiemy sobie podjazd. Kłęby drutu kolczastego bach w fundamenty. Karabin czy granaty, a to akurat pod strzechę, bo no sąd.
No, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
Nie jest to jednak pełna odpowiedź na tytułowe pytanie. Co z resztą przedmiotów? No z niekłamanym smutkiem należy powiedzieć, że spora ich część nadal jest po prostu niszczona. Ludzie najczęściej zupełnie nieświadomie, choć wcale ich to nie tłumaczy, wyrzucają takie relikty na złom, uzyskując przy okazji ułamek kwoty, którą mogliby uzyskać, sprzedając to kolekcjonerowi. Zdarza się również, że ludzie umyślnie niszczą takie przedmioty, próbując zamanifestować swoją pogardę dla danej armii albo takim dziwnym i niezrozumiałym odruchu pacyfistycznym albo pseudopatriotycznym. Inni nadal wykorzystują tego typu znajdki do celów codziennych, mimo że sklepy obfitują we wszelkiego typu narzędzia, no i nie ma przecież ich deficytu. Jakby tego było mało, ludzie często przerabiają starocie na jakieś bliżej nieokreślone ozdoby, tak naprawdę niszcząc je w sposób absolutnie nieodwracalny. Jest to o tyle niezrozumiałe, że o ile stare grobowce, szczególnie wojskowych, można jakoś zaakceptować, tu przykład wykorzystania elementów pocisku od Nebelwerfera czy granatów ręcznych, o tyle dziś, w dobie powszechnego dobrobytu i dostępności wszelkich towarów, no jest to absolutny skandal. Nie można też zapominać, że choć całe armie detektorystów przewinęły się już przez niezliczone pobojowiska, mimo iż mnóstwo ludzi przetrzepało miliony piwnic, strychów czy stodół, to nadal nie wszystko zostało odkryte. Nadal duża część z tych rzeczy leży gdzieś nieodkryta i gnije w zapomnieniu z roku na rok, coraz bardziej uszczuplając ogólne zasoby staroci. Czy to wszystko wyczerpuje temat? No zdecydowanie nie. Powiedzieliśmy sobie bowiem o losie wyjątkowo smutnym, czyli zniszczeniu, zatraceniu, nieodwracalnych modyfikacjach czy innej anihilacji. Zapytamy więc, co jeszcze mogło spotkać starocie? No zasadniczo nie możemy zapominać o obecnej praktycznie w całej Europie i zasadniczo w lwiej części świata ogromnej ilości zbiorów muzealnych, mnóstwa wystawek historycznych w szkołach i niezliczonych zasobach prywatnych kolekcjonerów. Tam bowiem w mniejszym lub w większym poszanowaniu spoczywają całe masy sprzętu. Zróbmy sobie takie doświadczenie. Gdy uświadomimy sobie, że na samym tylko starym kontynencie mieszka blisko bodajże 750 milionów ludzi i założymy, że kolekcjonerzy stanowią tylko 1% ogółu, to już mamy 7,5 miliona osób. Niech 25% z nich posiada niemiecki hełm, to da nam blisko, no niecałe 2 miliony garnków. A gdzie muzea, gdzie szkoły, gdzie ludzie, którzy w kolekcji posiadają więcej niż jedną sztukę? Kiedy weźmiemy pod rozwagę skalę zjawiska, jakim jest zbieractwo i dodamy do tego sprzęt zniszczony tak w czasie wojny, jak i po niej, to nagle magicznie wszystko zaczyna nam się układać i względnie matematycznie zgadzać. Zapytamy więc, skąd to subiektywne wrażenie, że tego wszystkiego dookoła nas jest tak mało? Głównie wynika to z tego, że przedmioty te znajdują się, jak już wspomnieliśmy, w rękach poważnych kolekcjonerów, szkół albo placówek muzealnych. Żadna z tych grup, a już szczególnie muzea, nie jest zainteresowana wyprzedawaniem swojego mienia.
Jeżeli tylko wypływa coś ciekawego na tym czy innym portalu aukcyjnym, można mieć pewność, że albo kolekcjoner został do tego zmuszony sytuacją życiową, albo mu się zmarło, a rodzina postanowiła pozbyć się tak zwanych śmieci. Więc jak? Już? Mamy jasność? No jeszcze nie do końca. Sporo tak zwanych fantów, szanowni państwo, nadal znajduje się w magazynach teatrów czy wytwórni filmowych, choć duża część dawno temu została już albo rozkradziona, albo wyprzedana. Dużo sprzętu znajduje się także w rękach firm, które świadczą usługi wypożyczania takich przedmiotów. Tutaj mamy przykład legalnie nabytego czaka żandarmerii, które niegdyś stanowiło zasoby pewnej rekwizytorni i które być może tylko dlatego zachowało się w tak genialnym stanie. Bardzo ciekawy był także los broni, ale jako że powstał już o tym całkiem dobry film, to zamiast powtarzać praktycznie to samo, odeślemy Państwa do materiału irytującego historyka. Link zostawiamy w opisie. W piśmie napisane jest: wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Działo się tak po każdej wojnie i w każdym czasie. Nie jest to w żadnym wypadku wymysł pierwszej czy drugiej wojny światowej. Z dokładnie z tym samym zachowaniem mamy przecież do czynienia nawet dziś, kiedy tuż obok nas od 2014 roku toczy się wojna, która nabrała tempa 24 lutego 2022 roku. I zanim zakończymy, warto podzielić się z Państwem pewną uwagą. Otóż takich militariów przerabianych na sprzęty codziennego użytku było stosunkowo niewiele. Oczywiście, o ile zestawimy to z ilością wyjściową, pierwotną tychże przedmiotów. Przy tym wszystkim ceny takich przeróbek nie są wcale jakoś niesłychanie wysokie i jest to o tyle dziwne, że po pierwsze, często te przeróbki są naprawdę ładne i pomysłowe, po drugie, występują w dużo mniejszej ilości niż w swoim pierwotnym charakterze, a po trzecie, bardzo rzadko można je trafić w ogóle na aukcjach. Dlaczego tak jest, to właściwie trudno jednoznacznie wskazać, ale na pewno jest to bardzo fajna nisza kolekcjonerska do zagospodarowania. Tyle w temacie pytania zadanego na początku odcinka. To teraz dlaczego tak rzadko ostatnio publikujemy Soldaten des Heeres? Przyczyny, szanowni Państwo, możemy podzielić na dwie kategorie. Związane bezpośrednio z grupą i związane bezpośrednio ze mną osobiście. Jeżeli chodzi o grupę, to dopiero teraz, po ponad 18 miesiącach, zakończyliśmy kwestie rozliczeniowe i faktyczne związane z filmem Poszli do diabła – historia pewnej zbrodni, dostępny nadal u nas na kanale. Nadto zbliża się 10. rocznica istnienia grupy, co powoduje konieczność podjęcia mnóstwa prac administracyjnych, w tym wielkie porządkowanie dokumentacji. Przy tej okazji wprowadzamy sporo zmian, a to wiąże się z dodatkowymi obowiązkami.
Pracowaliśmy także nad rozwojem naszej strony internetowej www.regiment73.pl, na którą zapraszamy. Przypominamy, że można zakupić u nas gadżety związane z grupą. Nadto uruchomiliśmy profil na Instagramie. Link w opisie. Jeżeli rzecz ma się kwestii związanych ze mną osobiście, to jest to nadal niejako związane z grupą, ponieważ od ponad pół roku pracuję nad pewnym projektem, w który zaangażowany jest 73. Jest to na razie tajemnica, ale efekty mojej pracy będziecie Państwo mogli zobaczyć w przyszłym roku, o czym już informujemy na YouTube grupy. Na dziś, Szanowni Państwo, dziękujemy za Państwa uwagę. Odwiedźcie proszę naszą stronę na Facebooku, Instagramie i cierpliwie oczekujcie kolejnego odcinka Soldaten des Heeres.